Czyszcząc szafę należy pamiętać nie tylko o samych półkach, ale też o jej narożnikach. Nie, to nie jest narożnik, jak to się nazywa? Ada, jak to się nazywa? Nie, to nie jest front, jak to się nazywa?
No nie. Jak to wygląda? Co za szkaradztwo. Zadzwonię do mojej firmy. Tak.
Halo?
Dzień dobry, czy zajmuje się pan naprawą szaf?
Tak, ma pani szczęście. Moja firma właśnie otworzyła departament, który zajmuje się naprawą oraz przerabianiem szaf.
To fantastycznie. Proszę tutaj przyjechać i mi coś zrobić z tą szafą, bo nie mogę patrzeć już na to szkaradztwo.
Proszę się nie martwić. Zbieram swój sprzęt i już do pani jadę.
I co, Łukasz? Dobrze zrobiłam?
Aduś! Ale tu chodzi o to właśnie, że to niby ja jestem w swojej firmie, a ty dzwonisz do mnie, a nie, że jestem w tym samym pomieszczeniu, no. Problem z tą szafką jest mi znany, no już nie od dzisiaj tak naprawdę. Już od jakiegoś czasu żona chciała zamienić tą półkę na książki na taką szafkę, gdzie moglibyśmy przechowywać różne rzeczy, ponieważ wraz z tym im dłużej mieszkamy, tym więcej rzeczy się gromadzi i nie ma już tego gdzie trzymać. Dlatego pomysł jest, żeby zamienić tą półeczkę na książki na taką szafeczkę, o, tak jak tutaj mamy na górze tą najwyższą półkę. Czyli na każdym piętrze zrobić sobie drzwi otwierane, na zawiasikach, na cichym domyku, żeby można było tutaj trzymać różne nasze niepotrzebne graty, albo mniej lub bardziej potrzebne graty. Oczywiście wszystko, co robię, nie może po prostu pójść gładko i łatwo i pięknie. Z racji tego, że kiedyś poskąpiłem na podwójną grubość półeczek, te półeczki są bardzo cieniutkie, książki dają obciążenie, przez to półki się zaczęły wyginać, więc nie jestem w stanie po prostu wsadzić tutaj drzwiczek, żeby to się ładnie, pięknie zamykało. Na szczęście wpadłem na pomysł, aby zrobić wsporniki od spodu, żeby wyprostować te wszystkie półki. Ale najpierw trzeba pozbyć się wszystkich książek, które tutaj zalegają. Tak więc do roboty. Kochanie, mogłabyś mi pomóc?
Tak, nie ma problemu, już ci pomagam. Ale to ty miałeś robić całą robotę.
Warto było spróbować. <laughs> Udało się wynieść wszystkie książki, wyniosłem również szuflady, żeby zwolnić tą szafkę całkowicie. Od razu widać, że półki, które były bardzo ugięte, się troszeczkę wyprostowały, natomiast nadal to wymaga dalszej interwencji. No, co zostało po książkach? Oczywiście tona kurzu. Tona kurzu, którą teraz trzeba posprzątać. Tak więc to będzie pierwsza rzecz, którą zrobię podczas naprawy tej szafki. Nie przedłużając, biorę płyn, ręczniki papierowe i biorę się za sprzątanie. Zanim rozpocznę montaż drzwiczek na tych półkach, najpierw muszę je wzmocnić, aby się już tak więcej nie wyginały. W celu wzmocnienia użyję listwy o przekroju prostokątnym, która ma w sumie dwa metry długości, więc będę musiał ją pociąć na odpowiednią szerokość, więc będę musiał zmierzyć, jaka jest szerokość tutaj tego, tej wnęki. Wzmocnię te półki w trzech miejscach. W najdalszym, gdzie przytwierdzę listwę bezpośrednio do ściany, żeby z tyłu dawało jak największe wsparcie dla najcięższych rzeczy, po środku, no i gdzieś tutaj z przodu. Ale zanim zacznę mierzyć i ciąć tą listwę, najpierw sprawdzę, czy drzwiczki, które zamówiłem do wycięcia, wpasują się tutaj w ten otwór, żeby uniknąć ewentualnych komplikacji potem przy montażu. Tak wyglądają te drzwiczki. Oczywiście to będzie zrobione w ten sam sposób jak ta najwyższa półka, czyli jedna połowa drzwi, druga połowa drzwi zasłonią całą wnękę. Więc zobaczę teraz, czy wszystko się zmieści, zwłaszcza na wysokość. Mieści się i to bez problemu. Drugi poziom też się mieści. Nie ma problemu. Trzeci poziom. Aha. Dobra, no trzeci poziom niby wchodzi. A zobaczę, jak jest z drugiej strony. Z drugiej strony bez problemu. Czyli na trzecim poziomie jest za ciasno po prostu. Czyli problemem jest ten poziom, ta wnęka, gdzie podejrzewam, że została ta półka zmontowana po prostu pod kątem. Bo wszędzie, w każdym innym miejscu bardzo ładnie wchodzi. Tutaj natomiast jakby ta półeczka jest po prostu pod kątem, dlatego też jest tutaj mniejsza szpara. Ponieważ fachowiec, który to wszystko montował, nie używał żadnego sprzętu, żadnych ścisków kątowych, wszystko robił dosłownie trzymając to na rękę. Wyszło to tak, jak wyszło. Mógł się pomylić gdzieś tutaj o milimetr, o dwa milimetry. Summa summarum, półka wyszła krzywa. Co można teraz z tym zrobić? Ze względu, że to jest wszystko połączone na konfirmaty, nie jest to zrobione na... nie leży to sobie na takich kołeczkach, wsporniczkach. Trzeba to wszystko będzie, tą całą szafę, która się tam znajduje za mną, trzeba będzie ją wyciągnąć. Na szczęście byłem podczas montażu tej szafy i wiem, że ona jest wkręcona na kilku śrubach, dosłownie.
Tak więc, może to są tylko i wyłącznie dwie śruby. Może jednak okaże się, że więcej. Nie wiem, trzeba to sprawdzić. Tak więc do dzieła. Okazało się, że były w sumie trzy śruby, które to trzymały. Zobaczymy, czy teraz to się w ogóle poruszy. Wysuwa się. Co ja bym chciał teraz zrobić? Przede wszystkim zauważyłem, że tutaj ta maskownica dodana na sam koniec jest przykręcona tylko na jedną śrubę. <laughs> Więc przykręcę ją na dwie śruby. Poza tym z tej półki trzeba wykręcić te konfirmaty, złapać tą półkę w ścisk kątowy, podnieść ją dosłownie o milimetr, nawiercić nowe otwory pod konfirmaty i to wszystko skręcić. Wydaje się proste, no ale niepotrzebna robota, której można było uniknąć, gdyby fachowiec, który robił to na początku, wziął do serca sobie robotę i zrobił ją porządnie. Im bardziej wyciągam, tym bardziej zamyka mi się, zamykają mi się tutaj drzwiczki serwisowe. Po prostu ta część z tyłu <laughs> zaczyna zamykać mi drzwiczki, przez co uniemożliwia wyciągnięcie tej szafki. Ej, same problemy. A, a miało być tak łatwo. Przed wyciągnięciem konfirmata założę ścisk kątowy, żeby półka mi nie opadła. Wykręcę ten konfirmat. Podniosę tą półeczkę dosłownie o milimetr, o pół milimetra. Nie ma żadnego problemu. Teraz jest bardzo dobrze. Obok nawiercę otwór na drugi konfirmat. Wkręcę go. No i ta półeczka już będzie siedzieć wyżej. Cała robota. To trochę potrwa. Muszę wyciąć takich pięć razy trzy, piętnaście kawałków. Ach. Do zobaczenia za chwilę. <laughs> Jak widać, cały jestem we wiórach, ponieważ na koniec zdecydowałem się oszlifować te deski jeszcze papierem ściernym e, i pokażę wam coś. Dopiero tak naprawdę teraz widać, na przykładzie tej listwy, jak krzywo jest tutaj, jaka tutaj dziura, się, dziura powstaje z jednej i z drugiej strony.
Pomysł jest taki, żeby wykorzystać kątowniczki, przykręcić do ściany, na kątownik położyć listwę, przykręcić w kilku miejscach do półki powyżej, za wyjątkiem tej ostatniej, najdalszej, którą zrobię tak samo jak przed chwilą mówiłem, z tym, że dodam kątowniczek jeszcze po środku i przywiercę do ściany z tyłu, do ściany betonowej. Robię to, ponieważ chciałbym z tyłu półek trzymać najcięższe rzeczy, żeby te półki wytrzymały i żeby się nie uginały. Przygotowałem sobie stanowisko do wiercenia, wyciągnąłem sobie stolik kawowy. Może podłożę podkładkę, żeby nie porysować tego wszystkiego. Na końcu tej listewki będę przykręcał sobie tą, te śruby. To śruby, które akurat przechodzą przez tą dużą, przez dużą listwę i przykręcą się bezpośrednio do półki, która będzie znajdować się powyżej. Są to wkręty do drewna typu Spax, które wkręca się torksem. Wydaje się bardzo proste. No to zaczynamy. Mam już przykręcone trzy kątowniczki. Teraz trzeba będzie wsadzić to na sam koniec szafy. Zmierzyć, gdzie wyjdzie środek i zrobić otwór wiertarką udarową i wbić kołeczek. Oczywiście trzeba będzie uprzednio podnieść całą tą półkę, bo inaczej będzie znowu krzywo wisiało, a tego nie chcę. To dopiero pierwsza półka. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to jest to miejsce. Nie przekonamy się, dopóki nie wywiercimy dziury, więc czas najwyższy wiercić. Wygląda dobrze. Udało mi się wkręcić pierwszą belkę. No jest to znacznie trudniejsze niż, niż mi się wydawało. A przede mną jeszcze całe mnóstwo. Także do roboty. Cztery godziny roboty i tak naprawdę zrobiłem tylko tą pierwszą listewkę. Na każdej półce mam jeszcze po dwie. Byłem pewien, że to zajmie mi maksymalnie dwie i pół godziny, może trzy. A gdzie tu jeszcze zawiasy trzeba powkręcać, szafki trzeba porobić. Nie ma szans, żebym to dzisiaj skończył. Więc zostawiam resztę na odcinek drugi, bo moja firma robi również zlecenia nie tylko jednodniowe. I, za, i w zasadzie ta popelina tam z tyłu wyszła. Trzeba będzie farbę kupić i pomalować, bo tak być nie może.